W kolejnym odcinku Survival Minecraft, przygoda z najnowszej wersji jeden kropka dziewiętnaście. Dzisiaj, <clears throat> dzisiaj no, nie będziemy kończyć jeszcze tej farmy żelaza, ale będziemy robić też ważną rzecz. Jak już ostatnio budowaliśmy, to dzisiaj też sobie trochę pobudujemy. No. No to jak widzicie, ten dom za dobrze jeszcze nie wygląda. Wejdźmy sobie w ogóle na samą górę. I żałuję, że to z pół bloków zrobiłem. I ten dom już chyba wolę mm, zrobić no, z płaskim dachem. Czy nie wiem, no bo kiedy zejdę sobie, to w ogóle dachu nie widać. W ogóle. No to będę musiał coś wykombinować, aby ten dach było widać. No bo tylko zmarnowałem drewno. Cicho. Cicho! Nagrywam! Dobra, no. Chyba już wolę. No kto dzwoni? Dobra. Niech sobie dzwoni. Film mi, film mi przeszkadza nagrywać. O ja. Czy cisza? Czy mam wezwać pogotowie? O, dobra, w końcu. Pewnie znowu zaraz zadzwoni. Nie mam drewna, aby zrobić crafting. A nie, mam crafting, mam crafting. No i sobie zrobię y, siekierę, abym mógł to wszystko zebrać, no bo już wolę y, dach zrobić płaski. Albo coś zrobić zamiast dachu, coś aby to tak było, no wiecie, no nie umiem tego nazwać. Y, no jakby to zrobić? A już wiem, już obczaiłem wszystko. Tutaj będzie taki dach, no i tutaj zrobimy jeszcze tak, taki nieduży, taką niedużą ścianę. No i dobra, tak to będzie wyglądało wszystko. Ale muszę iść w tym wypadku po drewno. Pójdę sobie po brzozowe, ale na szczęście brzozowe drewno mam pod dostatkiem, bo jest tam. Okej. No to pójdę sobie po drewno, zbiorę go ze dwa staki.
A albo po prostu zrobię... Mm, <clears throat> dobra, zbiorę dwa staki, tak gdzieś no trochę to powiększę. No i <clears throat> no powiększę no dach, no wiecie. Ale boję się, że tych desek nie widać. No i wtedy to by nie nabierało takiego fajnego efektu. By to wyglądało jakby, no, no wiecie jak. <clears throat> Albo po prostu chyba ten dom cały muszę skasować. Albo mogłem go w ogóle tak zostawić. No żałuję, że, mm, że go w ogóle niszczyłem. No bo dzisiaj już bym mógł zrobić w środku, ale oczywiście musiało mi coś wpaść do głowy, że lepiej aby tak dom wyglądał, że lepiej aby wyglądał gorzej. No i właśnie się porządziłem, no i zrobiłem tak. A, a i wtedy by wyglądał lepiej, no nie wiem. No w porównaniu co teraz jest, no to, no to bardzo wyglądał dla mnie dobrze. Tylko jedynie e, tą małą plantację by mogło zniszczyć i już by był normalny dom. No co no. No nie najlepszy, no bym go tak ocenił, no mm, sześć, y, tak sześć na dziesięć, ale, mm, ale jest to, ale był okej, no. A musiałem go zniszczyć. No dobra, no to ja zbiorę ze dwa staki tego drewna, no i widzimy się za chwilę. Tak, no i to powinno starczyć, no bo przecież kiedy to już przerobię, to już będę miał aż cztery staki. No to mm, <clears throat> mogę nawet zebrać pół staka. No dobra, ale mm, zawsze lepiej, aby było więcej. Już mi się tego drugiego staka nie chciało zbierać. No okej, no to już wracamy do, do naszego, do naszej bazy. Będę musiał też trochę ulepszyć te moje miejsce, no bo na razie wygląda, no ja. No już o tym wspominałem, że wszystko takie jest zrobione po trochu. No bo wioskę, ale zaraz będzie widać już ogrodzenie. O, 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 już, już coś widać. Widać też moją farmę żelaza, która jeszcze nie jest gotowa. Dobra, no to idziemy tu. Może tą wieżę z betonu bym nawet trochę y, powiększył. Y, no warto by było to trochę powiększyć, by trochę lepiej wyglądało. No nie wiem w ogóle co w tym, co w tej wieży ma być, ale chyba nic. No. I ten portal do Netheru trzeba będzie gdzieś przenieść. Ale to nie teraz. Teraz mam ważniejsze sprawy na głowie niż, niż, do, niż dokładać sobie jakichś tam niepotrzebnych rzeczy. Dobra, to bierzemy pierwsze pół staka.
Pierwsze dwa staki. No i możemy zacząć. No chyba niestety muszę tam to, muszę te no <clears throat> te no te półbloki zniszczyć, no bo to by, no bo to by w ogóle fajnie nie wyglądało. Musi to dobrze wyglądać, bo nie będę mieszkał w takim, w takim domu. W taki, taki, takim domu to bym się dopiero cieszył, kiedy bym to zbudował w prawdziwym życiu. To z tego bym się cieszył bardzo mocno. Ale w Minecrafcie no to bym się jedynie smucił. Dobra. To już mamy zniszczone prawie. Musiałem spaść. Lepiej puknę się w głowę, co? Jestem głupi. Dobra. No i y, nie będę chyba tego widział y, tam, no to y, muszę chyba to wszystko rozebrać. No, no chyba y, nic mi nie pozostało innego. A tą, a tą plantację zniszczę, tą małą, no wiecie, koło tego, y, no przy, y, przy tym no moim domu, który cały czas próbuję remontować. No i nic z tego. A piętra ra-, raczej nie będę robił, no bo kiedy zrobię piętro, no to, no to wtedy nie będę wiedział, co gdzie poło-, położyć. No i właśnie tak to będzie wyglądało. Tak pusto będzie, o tak to nazwę, pusto. No to muszę coś gdzieś postawić, chcę, aby y, było najbardziej zagospodarowane, y, a nie tak pusto, że y, na pierwszym piętrze jest tam wszystko, a na parterze jest wszystko, a na piętrze już nie ma nic. Może jedynie takie łóżko. To by wtedy źle wyglądało. No jakbym, jakby było takie gigantyczne łóżko y, na cały pokój w Minecrafcie bym mógł zrobić, no to może by się opłacało. A no, jak tak jest, jak łóżko jest takie małe. My dopiero pierwsze zniszczyliśmy. O ja, ile tego jest. Dobra, chyba siekiera mi wystarczy, abym zniszczył to. Bo ja zaraz nie wytrzymam. No to jeszcze mogę zostawić, ale mm, tamtego, tamtego już y, nie ruszam, no wiecie tego. Tej y, opórki, nie, jak to? Obwódki, o, dobra. O, już y, się robi dzień, przegarowałem całą noc, y, nie poszłem spać, no to dobrze.
<clears throat> Ojej, jak to te, jak to teraz będzie wyglądało. Dobra, niszczymy to. Co? Dopiero tyle? Jakie to ogromne, o ja! Mi głowa pęka, ludzie. To nie wystarczy mi na pewno. Nie, jak już tak się niszczy. Toż to diamentową bym niszczył i niszczył. No i by się zepsuło w końcu. A jednak może wystarczy, co? Może? No bo jest już bardzo mocno na wyczerpaniu. O nie. Teraz już jest najmocniej na wyczerpaniu. O! No okej, no jeszcze to mogę e, poprawić. O! No jeszcze nie jest. No kiedy to? O, dobra, nie ma siekiery. I dobrze. I dobrze. No dobra, teraz chyba y, zrobię jakiś dach z tego. Mm, a to zniszczę, ale to później. To później. No i dobra, no chyba... Chyba muszę no teraz zrobić schodki. No i... Mm, no i to, no i zrobić sobie, no... Wy też tak macie, że, że nie wiecie, co mówić, co mówicie? No... Mm, dach, sorry, sorry, naprawdę. O, dobra, tak, tak. No dobra, myślę, że wystarczy. Staki dwanaście, no, to nie wystarczy. Stak i czterdzieści cztery. To też nie wystarczy. Yy, dwa staki, ok. To też nie wiem, czy wystarczy. To yy, zużyję wszystko. Yy, całe drewno. O tak. I tak. Stak, już mamy y, dwa i pół staka. O, dobra. No to będzie stak, dwa staki trzydzieści sześć. Okej, no to e, mamy, <clears throat> mamy, pół, mamy dwa i pół staka. To powinno wystarczyć. No i dobra, no. No w końcu ten dom będzie wyglądał jak normalny dom, no. No i jak to teraz zrobić? To pewnie będzie wisiało w powietrzu. No ja no. A czego mógłbym się spodziewać w tym Minecrafcie? Że wszystko wisi w powietrzu, no. Tego jedynie mogę się spodziewać. A kiedy tak zrobię, to... No nie, no muszę używać łapki.
Jak ja nienawidzę budować, a wy... Okej, to, to zrobię tak. No znaczy tak kombinować się, no wiecie, o co mi chodzi chyba. No dobra, tak zrobię i tak powinno już dobrze wyglądać wszystko. No miejmy nadzieję. O, to niszczymy. No okej, chyba wygląda dobrze. A. Wy też czasami się walicie po głowie? Bo ja już to zaczynam po prostu robić na filmach. Jak robię tak w prawdziwym życiu, to już się w Minecrafcie na filmach zaczynam denerwować i pukam się po głowie. Bo ja zaraz nie wytrzymam. Okej, tak zrobię. No i mam nadzieję, że będzie dobrze wyglądało. No błagam. Dobra, już myślałem, że tego nie zniszczyłem, ale jest okej, dobra. Na początku to zrobię, o, okej. No dobra, no to chyba się widzimy, jak już będziemy mieli cały dach gotowy. Nawet wygląda, no, dosyć fajnie. Tylko to sobie usunę. No i muszę chyba to całe zdeptać, inaczej tego nie zrobię. I tutaj wyrośnie nowa trawa, no. Dobra, no tak muszę zrobić, no, in, no in, innego wyjścia chyba nie ma. Muszę tak. I mam nadzieję, że tutaj wyrośnie nowa trawa, albo po prostu sobie tutaj y, posieję jakieś kwiaty. Pójdziemy tam, no, mm, tam koło tej pustynnej wioski na sawannie. No i tam sobie y, y, no, y, parę kwiatów zerwię. No i będę miał y, tutaj kwiaty, no i będą mi y, rosły przed domem. To też będzie lepiej wyglądało, fajnie. Okej. No to jak jeszcze mamy y, trochę pół desek, pół bloków, no to możemy to do czegoś wykorzystać. Ym, no właśnie nie wiem do czego, no. Y, ale mogę na przykład zrobić tak. Chyba już noc się robi. Może w kolejnym odcinku w końcu będziemy robić w środku tego domu. No bo on już tak mm, stoi ze, y, ze dwa miesiące, może trzy nawet. No, <clears throat> no jest jeszcze niełyknięty y, w środku. W środku jedynie czają się moby, no oczywiście teraz nie, no bo mam tryb peacefullowy, mam tryb peaceful, ym, no ale no jakby dam sobie normala, no to wiecie, co może się stać. Będą mi się pałętały domy, yy, moby po mieszkaniu. Domy, jo.
Ale ten dom gigantyczny, no ja. No pa ile ja już tego zużyłem. Toż ile ja tutaj będę miał miejsca, no ludzie. Okej. O, ostatnie. No i jak to wygląda? A no nie z tej strony. Okej. Jak to teraz wygląda? No okej, no może być, no może być nawet płaski dach. No i mm, niestety jeszcze, no niestety nie mam siekiery jeszcze, no już, już nie mam siekiery, no jeszcze to, to będzie, kiedy bym już miał. Ej, zapomniałem, to są pół, to są pół płytki, to było z półpłytek robione, okej, dobra. No okej, no i mm, ciekawe, czy fajnie będzie wyglądało. Czekajcie chwilę, to może zniszczę, no i y, postawię to odwrotnie. Zobaczę, jak będzie to wyglądało, kiedy zrobię. No co ja zrobiłem? Muszę to na górze postawić. O, dobra, okej. No wygląda dobrze. No i może y, uda się zrobić mi y, no tak, że tak to ogrodzić no wokół tej, tych drzwi. O, to na górę. No i co? O ja. <clears throat> No nie wiem, jak to mam wykombinować, ale chyba jest ok na razie. No dobra, no ja myślę, że wygląda dobrze. Jeszcze aby było symetrycznie, tutaj sobie dodam drzwi. O nie, mam kilof? Mam kilof, to dobrze. No bo, no bo wtedy nie bym, wtedy nie bym był w stanie tego zniszczyć. Dobra. Tutaj muszę jeszcze drzwi postawić, aby było symetrycznie. O! Dalej, dobra, mamy wszystko przekopane, no i yy, jak tam sytuacja? No okej, okej. No to y, może tutaj sobie zrobimy sypialnię i tutaj tylko takie, takie podwójne łóżko postawię, no nie wiem, nie wiem. Jakiś największy pokój na salon, no tutaj chyba nie będę nic kładł, to będzie taki przedpokój jakby. Mm, tutaj zrobię... Dobra, to jest fajne miejsce na sypialnię. To sobie postawię tabliczki, no i tutaj napiszę y, sypialnia. Y, syp i a l n i a. Sypialnia. Okej.
Tutaj sypialnia. Mm, tutaj, no tutaj w ogóle mogłem zrobić sypialnię. No dobra, no to zmiana planów. A tutaj może zrobimy kuchnię sobie. Tutaj zrobię sobie sypialnię. O. S, P, I, A, L, N, I, A. Dobra, sypialnia. Mm. Tutaj sobie zrobię... Yy, dobra, salon, bo to jest duży pokój, no to tutaj sobie zrobię salon. Yy, salon. Ok. Yy, a tutaj sobie zrobię kuchnię. Yy, kuchnia. Kuchna napisałem. Kuchnia, okej, dobra. Mamy kuchnię. No i chyba już wszystkie pokoje y, są. No to teraz y, mogę zrobić drzwi. Y, no i y, to będzie już wszystko na tyle. No. Tutaj sobie drzwi postawię. O. Ale mi nie starczy, no nie. O, tutaj mamy pojedyncze. Albo wejście do kuchni sobie zrobię tak, no bez drzwi, tak. Zrobię sobie je może trochę większe, ale nie będę robił po prostu drzwi. No wiecie, jak to działa chyba, co? O, bez drzwi, dobra. No i myślę, że to będzie w ogóle fajnie wyglądało. No i tutaj będzie kuchnia. No okej, no myślę, że wszystko jest na razie dobrze. Jutro tutaj sobie zrobimy w środku środek. No i dobra. Wygląda na razie dobrze. No i ja idę się szybko kiwnąć, spać. A z tej strony to jeszcze może, jeszcze może być i tak. Dom jest wyposażony we wiele rzeczy. No dobra, idę spać. O, dobrze. No gdzie te łóżko? No zapomniałem, no. Mam je przy sobie, okej, no. Dobra, no to w kolejnym odcinku yy, no zrobię środek. No teraz będę nagrywał odcinki dwa razy dziennie, no bo nie będę nagrywał y, filmów przez cztery dni, no bo y, ben, będę no na wakacjach, w górach, no i mnie nie będzie, nie będę wtedy nagrywał przez te cztery dni. No to y, sobie tak pomyślałem, czemu by y, do tej pory nie nagrywać dwa razy dziennie. No to y, jutro może wrzucę, jak robię w środku i może kolejny odcinek z wersji, y, z, z tej wersji z, z jeden kropka dziewiętnaście, z tej wiecie, no, no teraz jesteśmy w jeden kropka dziewiętnaście, ale no No w tym, na tym, na tej drugiej serii, no wiecie, no. Dobra, trzymajcie się, y, no i właśnie, zapomniałem. Y, Łapka w górę i subskrypcja. Y, No i mm, dzwoneczek, abyście nie przegapili żadnych filmów, abyście mieli jakieś powiadomienie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.